Siemaneczko, z tej strony Miki Games. I dzisiaj, e, dzisiaj będą, będzie dzisiaj pack opening. Już szukałem FIFA, FIFA szukałem, szukałem, ale nie wiem, czy bym zdążył nawet ją ściągnąć, ale bym wątpił, ale też szukałem FIFA, tam jak, nie, na telefonie oczywiście, FIFA szesnaście Ultimate Team Left Season na telefonie, tylko sprawdzałem FIFA, Ulti, FIFA piętnaście Ultimate Team Left Season, patrzę, nie ma. Potem FIFA szesnaście Ultimate Team nowy Left Season nie ma, ale teraz yy, będę, będę ten, będę dzisiaj sprawdzę to wszystko. Potem zrobię wam pack opening wieczorem. Oczy, o, oczy, oczywiście tak, wiecie, wiecie, mówię, nagram coś wam do wieczorkami, tak nagrywać w świecie, do północ po północy, takie rzeczy. Wiecie, za, za niedługo żniwa będą, wiecie, o co chodzi. Żniwa, tak, za sześć miesięcy bodajże. Wiecie, kończy się już pierwszy semestr. Semestr chyba bodajże w styczniu albo w lutym, albo jeszcze w tym miesiącu się, się kończy ten pierwszy semestr, czyli połowa, można powiedzieć połowa roku szkolnego, ale fajnie, bo ten, bo, bo od razu będę ten żniwa nagrywał i też, też mój kuzyn na święta przyjeżdża i będziemy grali vloga. Wiecie, o co chodzi. Będziemy grali vloga. Tak, zimą. Oczywiście ja ubiorę halówki. Jak zwykle szczęśliwe halówki wezmę albo korki. Nie no, wezmę halówki, bo korki mam u babci. Uje, będą turnieje, takie rzeczy. Wiecie, dam te halówki i mam e, tego. Kiedy będę grał zimą, kiedy mój kuzyn przyjedzie, to wam nagra to na innym odcineczku. Wiecie, to będzie bardzo duże. Bardzo duże, bardzo duże te halówki są. Nie wiem, czy to jest, czy, nie wiem, czy to jest czterdzieści jeden, czy czterdzieści dwa lub czterdzieści trzy. Ja mam nogę bardzo dużą. To, to są bardzo duże halówki. No i mój telefon nagrywa dziesięć minut, a nie dziewięć, jak to mówię w vlogu.
Mój telefon nagrywa dziesięć minutek. A to i to i tak mi starczy, wiecie, nie będę nagrywał tej, bo, bo ja teraz wrzucałem na pierwszym kanale ja trzy, laty ponad pięćdziesiąt. Yy, a teraz nie wiem, w tym na moim kanale teraz będę miał dużo filmików. Bo pojawi się FIFA szesnaście, FIFA siedemnaście, prawie chyba, nie no, siedem, siedem, siedemnaście nie, FIFA szesnaście, Farming Simulator najnowszy, czyli dwa tysiące siedemnaście, turnieje, vlogi, vlogi, co jeszcze, no, żniwa się pojawią, to jeszcze zeszły rok nagrywał, wiecie, o co chodzi, będę taki, taki, będę, będę nagrywał, wiecie, będę bardzo dużo nagrywał na moim kanale. To co? Powiedzcie mi, tam z kim mam nagrywać jeszcze, bo mogę tego napisz to laj, ale tego tam napiszę na kartce, kto, kto będzie grał z kim mecze na tych turniejach, żeby nas nie było, że my zaraz kogoś mylimy. Po prostu zapiszemy na kartce i potem będziemy was wam pokazywać. Tak, będzie, będzie kartka, nie? To nie? Macie kartkę, nie? Potem wpiszemy mecze, na do, tak, nie? Tabelka. I jaki mecz? Tabelka. I imiona kto, kto? Na przykład na dole trzy punkty wygrana, remis za jeden, a przegrana za zero. A, ale też jak, tylko jak będzie na przykład tego, re, będą rzuty karne, też jak będzie re, remis bezbramkowy, yy, tak, będzie bezbramkowy remis, rzuty karne. Bo, bo po co mamy dawać po jednym punkcie każdym i potem będą rzuty karne. No co, to na razie. Cześć.